Cześć, nazywam się Zenek. Kiedyś miałem kochać się z pewną dziewczyną, a ona do mnie takie coś.
Załóż gumę na instrument.
A ja do niej tak.
Jesteś szalona.
Po co mam trykać z gumą, jak mogę inaczej? Miałem wspaniały orgazm.
It's my life and it's now or never.
Była piękna i wspaniała. Tak, to właśnie ona. Była naprawdę cudowna.
Aj, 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 dziewczynka.
Pokochałem ją od pierwszego wejrzenia.
Pokochałem kogoś, babcię miała loki, czarne kapcie, żółty fartuch, sztuczną szczękę.
Chociaż była babcią klozetową, nie przeszkadzało mi to, ja ciągle ją kochałem.
Tak bardzo, bardzo kocham ją.
Czasami, gdy mnie wkurwiła, skopałem ją, jak zwykłego prosiaka.
Za ten papieros tuż po i ten szampan tuż przed, za pocałunek w tę noc i za stosunek w dzień.
Mimo to zawsze przepraszałem ją i prosiłem, żeby ze mną została.
Zostańmy razem, zostańmy razem.
Lubiła sobie łyknąć, na przykład takie renomowane trunki jak wino marki Jabol 2001 albo Wibrotyk Xena Herkules. Ale co mi tam, dam jej trochę.
Chodź tu miło, będziesz ze mną wino piła, będziesz wino piła, chodź tu miło, będziesz ze mną wino piła, będziesz wino piła.
O jebana, wypiła mi całego winiacza. Ale co mi tam, przecież mężczyznom nie wolno płakać.
Chłopaki nie płaczą, chłopaki nie płaczą.
Pewnego razu po przyjściu do domu ze sklepu monopolowego zorientowałem się, że pchają w dupsko jakiś fagas. Wiedziałem, że to nie mogę być ja, ponieważ mój fiutek leżał spokojnie w nogawce i czekał na moje komendy. Po przyjebaniu jej butelką po winaczu w głowę uświadomiłem, że ja tu jestem panem i ja tu rządzę.
Bo ja jestem Bogiem, uświadom to sobie. Słyszysz słowa, od których was jeży się na głowie. O rany, rany, jestem niepokonany.
Gdy wyszła ze szpitala, wziąłem z nią ślub. Była piękna ceremonia, kwiaty, dużo gości, wódka na weselu, coś wspaniałego.
Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch alone.
Nie spełniała wymagań normalnej żony, więc zjebałem ją ze schodów. Po tym incydencie poszedłem do baru, gdzie spotkałem bardzo miłe panie.
Blondyneczki i czarnole, dzisiaj rock'n'roll króluje, rock'n'roll jest fajną sprawą, niech się kurwa wszyscy bawią.
Gdy jedna z nich usiadła mi w rozkroku, poczułem, że coś mi uwiera w podbrzusze. Okazało się, że to był jej długi, gruby kutas. To było wielkie rozczarowanie. Ona była facetem.
Ona jest pedałem. Właśnie się dowiedziałem.
Wkurwiony wyszedłem z baru, a ona do mnie tak.
Szczęśliwej drogi już czas.
Wycwelowałem ją i poszedłem dalej. W końcu zobaczyłem, że jakiś kot przebiegł mi drogę. Był czarny, oznaczało to pecha. Pecha nie miałem. Wręcz przeciwnie. Złapałem tego czarnego skurwysyna i zajebałem mu butelką po winiaczu.
Czaszka na pół pękła, szwy wewnątrz puściły.
Chciałem go jakoś pocieszyć. Chyba już się nie dało, ale próbowałem.
Don't worry. Be happy.
Don't worry, be happy.
Nagle zaczął padać deszcz. Niebo pociemniało i naprawdę rozpętała się zajebista ulewa.
It's raining.
Biegnąc tak przez wiatr i przez deszcz, napotkałem bandę nieogolonych murzynów, którzy jak zwykle grali w kosza. Zaczepiłem ich, a oni powiedzieli do mnie tak. Jeden z nich przyjebał mi łańcuchem po żebrach. Padłem na ziemię, od razu zrobiło się jakoś jaśniej. Poszli sobie ze śmiechem na ustach. <laughs> A ja leżałem tak ubryzgany w błocie, czekając na następne nadejście dnia.
Yesterday, all my troubles seem so far away.
Za chwilę jednak wstałem, otrzepałem się i poszedłem dalej. Pomyślałem sobie tak.
Raz jesteś na dnie, raz jesteś na szczycie. Takie właśnie, właśnie takie jest życie.
Zdesperowany poszedłem do domu. Moja żona nie chciała mi otworzyć, więc musiałem zejść na dół i z ulicy krzyczeć do niej.
Kaśka! Kaśka!
Niestety nie chciała mi otworzyć. Nie wyszła nawet na balkon. Wkurwiłem się, wziąłem kamienia i rzuciłem w szybę. Gdy wszedłem na górę, ona czekała już na mnie z nożem. Wyjebała mi prosto w serce. Padłem zakrwawiony na ziemię. To już był naprawdę koniec.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
Okazało się, że rana nie była śmiertelna. Od razu poszedłem do kościoła, aby podziękować Bogu za ten cud.
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno.
Wychodząc z kościoła zauważyłem czarnoskórą postać. Okazało się, że to jest sam Emanuel Olisadebe.
Mój ojciec Makumba być królem wioski.
Od razu poprosiłem go o autograf. Ale on powiedział do mnie tak.
Mogę ci wiele dać, bo sam niewiele mam.
Wkurwiłem się tym. Przypomniawszy sobie incydent z murzynami, który dział się niecały dzień temu, zacząłem napierdalać Emanuela po żebrach, po nogach i po wszystkim, co się dało.